Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival. Teraz jakoś mam wenę do nagrywania odcinków z tej serii, a więc teraz przez te trzy dni właśnie tak nagrywam z tej serii. Skończyłam budować zamek, jak widzicie za mną jest po prostu, no, pięknie. Zrobiłam tam takie, takie coś. Tu też zrobiłam taki mały lasek. Tu też sobie... Super. Tam troszkę zmodyfikowałam to. Trudno się tam przechodzi. Kompletnie nie miałam pomysłu, jak to zrobić, no ale tak mniej więcej to to zrobiłam. Czy coś się jeszcze zmieniło? Tak, zmieniło się dużo. Mianowicie zmieniła się jedna rzecz, która jest tam. No buty sobie zmieniłam na diamentowe. Znalazłam książkę z odpornością na ogień i sobie zenchantowałam. To znaczy nie zenchantowałam, tylko po prostu w kowadle sobie to dodałam do tego. I jeszcze wydajność pod wodą sobie znalazłam też i dałam do diamentowego hełmu. A więc tak, no jest dobrze. Nie pamiętam, co dawała wydajność pod wodą, a więc sobie sprawdzimy. Czyli, że po prostu... Co oznacza wydajność pod wodą? Teraz będziemy sprawdzać. Nie wiem, kompletnie nie wiem, co to oznacza. Możecie mi napisać w komentarzu. A teraz tak. Zamek wygląda tak mianowicie. Yy, tu zapomniałam o jednym klocku. I zrobiłam tu drabinki, żeby sobie wejść tu i można sobie wejść tu i sobie tu chodzić. Yy, zrobiłam tu takie, takie jakby balkony. Oczywiście tu można skoczyć i się zabić, a więc nie polecam. A, i mam też łuk. Łuk jest zenchantowany na niezniszczalność jeden. Zupełnie nic innego nie, nie umiałam znaleźć. To było najlepsze zaklęcie. Miałam dwa zaklęcia. No i było niezniszczalność jeden i znak zapytania, a więc... No. A teraz myślę, że sobie pozbieram tu. Moją farmę pozbieram. A, i jeszcze wam pokażę, jak jeszcze znalazłam zaklęcie. Bo to zaklęcie to bardzo się niektórym przydaje. Nie to. Yy, a nawet każdemu się bardzo przydaje to zaklęcie. A mianowicie to zaklęcie to po angielsku Silk Touch, a po polsku jedwabny dotyk. Yy, znalazłam też. I nie, nie cheatowałam.
Ja nawet mam wyłączone komendy, więc nie miałabym jak. He, dobra, jeszcze sobie to przepalę. To sobie schowam. W ogóle pani Krystynka mnie od dłuższego czasu udaje. W sensie, że ja robię hmm, no to, to ona robi podobnie. Nie wiem, dlaczego ona tak robi. To jest bardzo niemiła lama. O, nasiona buraka mam. O, i nasiona arbuza mam. Jakie odkrycia, widzowie. Dobra, idziemy sadzić. A więc tak. Tu. Nie, nie to. To. Tu, to. Tu, to. No i jeszcze teoretycznie można sobie to posadzić. Tak, żeby rosły sobie buraki. W tym zamku będę rzadko mieszkać. Wstępnie będę mieszkać cały czas w tym moim domku, ale no możliwe, że coś tam się jeszcze zmieni. Pójdę sobie już pozbierać tą oto trzcinę, która rośnie w strasznie szybkim tempie, a więc zaraz się odwrócę, to już to co ten, to co pozbierałam, to już będzie ten zrobione. Urośnięte, hehe. Ale możliwe, że zajmę się dzisiaj moją tajną bazą, o której wie każdy, kto ogląda mój kanał, a więc jeś-, jeśli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj kanał i zostaw dzwoneczek, bo naprawdę warto. Odcinki są praktycznie codziennie. Mówię praktycznie, ponieważ no zdarza się, że nie mam czasu czy coś. Ale odcinki prawie codziennie. Sukces. Ja mam tej trzciny pełno, kompletnie nie wiem, co z nią zrobić, a więc no chyba nic na razie.
A więc tak, za niedługo będzie odcinek z serii... Znaczy to na razie nie jest seria. Nie wiem, czy w ogóle z tego robić serię, czy po prostu takie odcinki. Takie, że po prostu co się tam działo, to nazwę jakąś taką, że bez serii. Ale jeszcze kompletnie nie wiem. A więc, no. Tak, mam tu jedwabny dotyk, niezniszczalność dwa, tu niezniszczalność dwa na łopacie. A więc sobie już wezmę te rzeczy. I może sobie tu pójdziemy do kopalni. Może akurat coś znajdziemy, chociaż ta kopalnia jest już taka przeczesana, że raczej nic. Znowu mam coś takiego dziwnego. Mm. Dobra. Kieruję się instynktem. Tu. I sorry za dźwięk telefonu. Jeśli go oczywiście słyszycie. Lapis! Sobie tu ładnie zaświecę. Fajnie, bo sobie level nabiję. I będę mogła, no, enchantować rzeczy na lepsze rzeczy. O, i jeszcze redstone'ik. To też dobrze. Też sobie nabiję level, a może się do czegoś przyda. Do przedłużenia potek czy coś. Nawet podskoczyć nie umiem. No i to chyba tyle z tych rzeczy tu. Wątpię, że znajdę diamenty. Znalazłam ich tyle, że... O, redstone'ik. Tylko tyle? Jednak nie. Yy, znalazłam tych diamentów. <sighs> Nie no, super. Mówię wam, ja nie czytuję. Nie czytuję, kompletnie nie czytuję. Wiem, że się nie cieszę, ale może być dla was podejrzane, ale nie, ja serio nie czytuję. Ja się nie cieszę, bo normalnie mam już tyle diamentów, że... To było jedną kratkę ode mnie i troszkę dalej. Co? Jakim cudem, widzowie? Co? Dramat.
No dobra, no czyli wychodzi na to, że no kopalnia jest przeczesana, prze, przeczesana, no fajnie. Jestem już na bardzo niskim poziomie, możliwe, że na poziomie zero albo coś koło tego. A więc może jeszcze tu się pokopię. Widzowie, kolejne diamenty. Żwir jest po to, żeby denerwować graczy. Jest tylko po to. To jest jedyne zajęcie. No widzicie? A najbardziej denerwujące jest, jak znajdziesz diamenty. O, jeszcze tu jeden diamencik. I chyba już nie będzie, a więc szukam dalej. O, tu coś jest. <laughs> Widzowie! Kolejne diamenty! Mówię, że przepraszam, że cię nie cieszę, ale po co mam się cieszyć, jak diamentów mam pełno? Co to? Dirt. To ma jakieś znaczenie, że to jest dirt? Ha. Coś tu jest? O, kolejny redstone. To nawet dobrze. A i w ogóle chciałabym wam powiedzieć, że pozdrawiam moją widzkę Weronikę Stroczyńską, ponieważ... Ej, przepraszam, jeśli się pomyliłam z nazwiskiem. Bardzo cię pozdrawiam i dziękuję, że oglądasz mój każdy film. Yy, no i że cały czas komentujesz, dajesz łapki w górę i subskrybujesz mnie już praktycznie od samego początku kanału, a więc dziękuję. Ale no tak, jak widzicie, znaleźliśmy kolejne diamenty. Może jeszcze tu. Widzowie.
Ale ja naprawdę mówię wam, że nie cheatuję. Nie. To jest dramat. Po co mi tyle diamentów? Pewnie zaraz tu jeszcze znajdę. Dobra, jednak nie. Myślałam, że tym razem jednak znajdę, ale jednak nie. Ja zaraz będę miała stak diamentów. To się stanie na odcinku. Ta kopalnia, w której zawsze kopałam, to normalnie najbogatsza kopalnia. Ta kopalnia miała półtora staka, dwa staki diamentów? Nie wiem. Ale ile tego? Jakim cudem? Ja zresztą jeszcze zobaczę, ile mam w końcu tych diamentów. Bo nie wiem, czy na pewno stak. A więc staki trzy diamenty. A pełna skrzynka, no. No to super. Jednak jeszcze mam te narzędzia. A teraz idziemy spać. Dobrze, że tego golema zrobiliśmy. Po pierwsze, że zrobiliśmy zadanie minecraftowe, a po drugie, że nas obroni. Możesz iść się bić, jeśli chcesz. A nie, ty się tu nie zmieścisz. No. Uderzył mnie, ale... Ale ja go uderzyłam i, i już go nie ma. A tamten jak... Ja mam gdzieś normalnie wioskę osadników. Ja mam gdzieś wioskę osadników. Człowiek chce normalnie sobie pograć w Minecrafta, ale nie, nie może. Oczywiście nie może, bo tu mu przychodzą moby. Teoretycznie można sobie wyłączyć ten. Zacznę się na pokojowy, ale nie.
A więc tak. Jak się robi tą zupę? No w sensie, no, chodzi mi o tą taką inną zupę. O tą taką, o, burakową, buraczaną, no, buraczaną zupę, barszcz, o. Odbiłam się od tego, tego ziomeczka mojego. A więc tak, robię miskę. Mhm, ciekawie. To już wiemy, co musimy zrobić. A więc idziemy po buraki. A to tu są buraki. Trzy buraki. Przydałoby się Baśkę znaleźć. Tylko że ich nie ma. Nawet tu nie mam. Straciłam dwie strzały. To jest takie smutne. Weź się odsuń, Gienek. O tak, to będzie Gienek. Piękne imię dla niego. Mam ziomeczka Gienka.
O, ale znalazłam tu zupę. O, się napiłam. A więc chleb. Normalnie, co ja mogę zrobić z tymi diaksami? Mm. Nie wiem, kompletnie nie wiem, co z nimi zrobić. I mam ich tak dużo. Drugą zbroję sobie zrobię. To jest dobry pomysł. Wiem, że to będzie zmarnowane, ale... No dobra, na razie nic nie będę z tym robić. Ale no co ja mogę zrobić innego? siedemnasty poziom! Jakim cudem? A, bo przecież kopałam te diamenty. A więc... O, jeszcze mam dwie te... Dwie strzały. Oj, są kości. Jest mączka kostna. Sukces! Ale jeszcze potrzebuję jednego tego. To nie ma sukcesu. Mm. Wiem, że ja nie mam tu w skrzynkach w ogóle nic posprzątanego. Ale no. Wiem. Nudzi mi się. Nie mam co za bardzo robić. Da się strzały zenchantować? Nie wiem, kompletnie nie wiem, czy się da, a więc pójdę i to sprawdzę. Się przekonam. Czyli się nie da.
Czyli wracamy. Muszę poczekać na tego jednego buraka. Nie no, czemu ja to ten? A więc do zobaczenia w kolejnym odcinku i bye!